Prace na remontowanej ulicy Fabrycznej idą zgodnie z planem. Od poniedziałku ósmego sierpnia zapowiadana jest zmiana organizacji ruchu. Zamknięty zostanie odcinek od ulicy Zacisze do ulicy Magazynowej. Od dziewiątego do czternastego sierpnia leszczyńskie niebo zapełnią balony. Odbędą się piąte balonowe Mistrzostwa Świata Juniorów, a po raz trzydziesty balonowy Puchar Leszna. W poniedziałek dziewiątego sierpnia nastąpi czasowe wyłączenie wody na ulicy Piastowskiej, Okrzei, Szczepanowskiego, Wyspiańskiego, Krzyckiego, Święciechowskiej i Chełmońskiego. Sierpień to kolejny miesiąc, w którym leszczyńska policja znakuje rowery w ramach programu Wibero Wielkopolski Bezpieczny Rower. Orientuj się w lesie to hasło wrześniowych warsztatów w biegach na orientację organizowanych przez Nadleśnictwo Karczma Borowa. Zapisy ruszają już dziś, w piątek szóstego sierpnia. W ramach Śmigielskiego Budżetu Obywatelskiego w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym zorganizowano deptak edukacyjno-rekreacyjny łączący ulicę Północną z ulicą Kościuszki.